siedemdziesiąt siedem lat temu Niemcy wysadzili w powietrze Pałac Saski, budynek niezwykle ważny dla przedwojennej Warszawy, którego historia, losy były różnie, równie ciekawe, co tragiczne, jak zresztą historia samej Warszawy. Początki pałacu sięgają drugiej połowy siedemnastego wieku, wówczas to powstał pałac dla Jana Andrzeja Morsztyna, podskarbiego, wielkiego koronnego, poety, dyplomaty, ale już pół, pół wieku później przeszedł na własność króla polskiego, królów polskich Augusta drugiego Mocnego i później jego syna Augusta trzeciego Sasa. I wówczas to ten barokowy pałac no, przeżywa rozkwit, rzeczywiście zostaje rozbudowany, zmienia się również jego otoczenie, powstaje e, ogród Saski e, i staje się taką rezydencją rzeczywiście w, w, w europejskim stylu. Po śmierci Augusta trzeciego Sasa pałac pomału traci swoją świetność. Przez następne dziesięciolecia poszczególne pomieszczenia są wynajmowane na mieszkania, również na biura. Mieści się tu słynne Liceum Warszawskie. Przez kilka lat mieszka również rodzina Chopinów z małym Fryderykiem. Mieści się Liceum Warszawskie słynne. I w latach trzydziestych dziewiętnastego wieku budynek kupuje kupiec rosyjski Iwan Skwarcow i to jest taki ważny moment dla historii pałacu, bowiem wówczas on wykłada ogromne pieniądze na przebudowę pałacu. Zostaje on przebudowany według planów polskiego budowniczego, inżyniera Adama Idźkowskiego, zyskuje taką formę klasycystyczną i to jest ten obiekt, ten pałac, który znamy z fotografii, z pocztówek przedwojennych. Zmienia się również jego otoczenie, również przechodzi przebudowę sąsiedni Pałac Brühla, ale już w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku prze, pałac kupuje wojsko i właściwie do czterdziestego czwartego roku znajduje się już w rękach wojska. Najpierw oczywiście carskiego, a po odzyskaniu przez Polskę niepodległości urzęduje tam sztab generalny od, dwudziestego, od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku sztab główny Wojska Polskiego. Tam również działa grupa polskich naukowców, którzy rozszyfrowują, łamią szyfry bolszewickie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, a potem w latach trzydziestych działa Biuro Szyfrów, z którym współpracują nasi znakomici kryptolodzy Rejewski, Różycki, Zygalski i oni właśnie w murach Pałacu Saskiego dokonują złamania, pierwszego złamania kodów niemieckiej maszyny szyfrującej Enigma. Ale jeszcze wcześniej, w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, jest taki bardzo ważny moment dla historii pałacu, bowiem w jego środkowej części, w arkadach, wybudowany zostaje grób nieznanego żołnierza. Dwa lata wcześniej przed pałacem stoi, staje pomnik księcia Józefa Poniatowskiego. Również na placu przed pałacem odbywają się uroczystości patriotyczne, wojskowe, parady. To takie rzeczywiście ważne miejsce dla warszawiaków, Polaków. I ten najbardziej tragiczny okres dla historii Pałacu Saskiego to oczywiście druga wojna światowa. Po kapitulacji Warszawy dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pałac przejmuje Wehrmacht. Tutaj urzęduje Wehrmacht w sąsiednim pałacu Brühla, natomiast swoją siedzibę ma genera-, ge-, gubernator dystryktu warszawskiego Ludwik Fischer i pałac, jak i otoczenie całe, również okolice Placu Teatralnego, to wszystko staje się niemiecką dzielnicą rządową. Tutaj gromadzi się większość, zostaje usytuowana większość urzędów niemieckich, wojskowych, jak i cywilnych. Natomiast sam plac marszałka Józefa Piłsudskiego zmienia nazwę na Plac Saski, by po kilku miesiącach, w pierwszą rocznicę wybuchu wojny, Niemcy zmieniają jego nazwę na Adolf Hitler Platz. Tutaj też zresztą Niemcy bardzo chętnie się fotografują, to jest takie bardzo ciekawe, piękne miejsce i często pojawia się właśnie na zdjęciach niemieckich żołnierzy, którzy odwiedzają okolice Pałacu Saskiego, Ogród Saski. Tuż przed wybuchem Powstania Warszawskiego do Warszawy przybywa generał porucznik Rainer Stahl, który zostaje mianowany komendantem wojennym Warszawy i on właśnie najprawdopodobniej urzęduje właśnie w Pałacu Saskim. W pierwszych dniach Powstania Warszawskiego Pałac Saski i w ogóle rejon tutaj Ogrodu Saskiego, Placu Saskiego, placu Adolf Hitler Platz wówczas, zostaje odcięty od, przez siły powstańcze od reszty oddziałów niemieckich i Niemcom dopiero szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku udaje się odblokować Pałac Saski, rejon właśnie Placu Piłsudskiego, kiedy to z Woli rusza niemieckie natarcie, któremu towarzyszą mordy na niespotykaną skalę, które zresztą przechodzą do historii jako rzeź Woli. Pałac Saski, otoczenie zostaje odblokowane, już do końca powstania jest w rękach niemieckich. I ostatni etap istnienia Pałacu Saskiego to jest okres po powstaniu, wtedy kiedy to Niemcy rabują to, co jeszcze pozostało w mieście. Wywożą praktycznie wszystko, co posiada jakąkolwiek wartość materialną i przystępują do wyburzania całych kwartałów ulic. W pierwszej kolejności oczywiście wyburzane są obiekty ważne dla tożsamości narodowej Polaków. I niestety ten los tych budynków również dzieli Pałac Saski, który zostaje wysadzony przez Niemców między dwudziestym siódmym a dwudziestym dziewiątym grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Rok temu do zbiorów Muzeum Powstania Warszawskiego trafiło niezwykle ciekawe zdjęcie lotnicze niemieckie, wykonane dokładnie dwudziestego ósmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, które pokazuje moment, chwilę po wyburzeniu lewego skrzydła Pałacu Saskiego. Nad miastem, nad pałacem unosi się chmura kurzu, pyłu. I to są tak naprawdę ostatnie momenty istnienia tego budynku. dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zniknie on całkowicie z powierzchni ziemi. Został jedynie, zostanie jedynie środkowa część kolumnady z grobem nieznanego żołnierza, który, który istnieje do dnia dzisiejszego. Dzięki zdjęciom lotniczym możemy mm, zweryfikować, uściślić wiele dat związanych z wyburzaniem poszczególnych budynków w Warszawie, ale możemy też prześledzić cały proces niszczenia tego miasta, który odbywał się etapami. My często mamy w, w pamięci niszczenie, kojarzymy właściwie niszczenie Warszawy z wydarzeniami z sierpnia i września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Natomiast Warszawa była burzona w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, we wrześniu dziesięć procent zabudowy, później powstanie w getcie, po powstaniu w getcie Niemcy niszczą właściwie cały fragment centrum Warszawy, to jest około piętnaście procent, no i później powstanie warszawskie dwadzieścia pięć procent zabudowy, natomiast po powstaniu z powierzchni ziemi znika trzydzieści procent zabudowy, czyli więcej niż w trakcie dwóch miesięcy walk. Wśród budynków, które ulegają zniszczeniu, jest również Pałac Saski.
W Muzeum Powstania Warszawskiego znajduje się obszerna dokumentacja fotograficzna pokazująca Pałac Saski. Ten najbardziej interesujący nas okres drugiej wojny światowej, właśnie interesujący nas ze względu na zburzenie w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Pałacu Saskiego, otwierają zdjęcia wykonane tuż po wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przez żołnierzy niemieckich. Wtedy w najbliższym otoczeniu Pałacu Saskiego widać zniszczony ogród, uszkodzone figury barokowe zdobiące alejki parkowe i Również podziurawioną, uszkodzoną samą nawierzchnię placu, no, zniszczoną w wyniku działania bomb i artylerii niemieckiej we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W okresie okupacji niemieckiej w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do czterdziestego czwartego sam Pałac Saski stał się narzędziem do kreowania wizerunku nowej władzy w Warszawie wobec warszawiaków, a także wobec ludności niemieckiej, która była tutaj sprowadzana, jaka sprowadzana z Rzeszy jako kadra administracji i oczywiście żołnierzy niemieckich, którzy przebywali tutaj na służbie bądź na rekonwalescencji po odniesieniu obrażeń na froncie wschodnim. Oni zażywali tutaj bardzo wielu spacerów, spędzali wolny czas w rejonie Pałacu Saskiego, czuli się tutaj bezpiecznie w otoczeniu wielu siedzib administracji i wojska niemieckiego. I tak na tym placu miało miejsce wiele uroczystości, parad wojskowych, przemówień propagandowych, które były oprawą do obchodzonych w ten sposób rocznic, różnych ważnych rocznic dla partii nazistowskiej, rocznic wybuchu drugiej wojny światowej czy urodzin Adolfa Hitlera. I właśnie taką scenografią dla tych obchodów był Pałac Saski udekorowany ogromnymi flagami ze swastyką, ułożonymi w taki monumentalny, dekoracyjny sposób, bardzo charakterystyczny dla takich plenerowych uroczystości nazistowskich już z lat trzydziestych w trzeciej Rzeszy. Sam książę Poniatowski, upamiętniony na pomniku, który stał przed Pałacem Saskim, był taką no, niewygodną wizytówką dla tej nowej siedziby Wehrmachtu. W związku z tym przesłaniano go wówczas przepierzeniami z dekoracją noszącą symbole trzeciej Rzeszy. Na tym tle chętnie fotografowano się, fotografowali się na tym tle właśnie Niemcy uczestniczący w tego rodzaju przedsięwzięciach. I sam obiekt był bardzo często tłem i przedmiotem fotografii niemieckiej. Ten pałac był polecany w przewodniku wydanym w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku przez Niemców i skierowanym właśnie dla przebywających w Warszawie Niemców. I polecał ten obiekt jako pałac o tej proweniencji niemieckiej, tak służący niegdyś dynastii saskiej, i miał rzekomo świadczyć o tej ciągłości historii niemieckiej w Warszawie. Był nawet przewidziany do zachowania w planie Pabsta, słynnym planie, który planował wyburzenie ogromnej części zabudowy Warszawy, uczynienie z Warszawy takiego węzła komunikacyjnego. Ten pałac, to założenie saskie miało być zachowane jako cenione przez Niemców. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Ogród Saski zostaje zamknięty dla Polaków. W związku z tym cała dokumentacja fotograficzna, jaką posiadamy, właściwie trafia do nas poprzez odwiedzających ten obszar Niemców. I mimo tego, że już właśnie od tego czasu ta obecność w okolicach pałacu i obecność również w pobliżu samego bardzo ważnego dla warszawiaków, dla Polaków pomnika nieznanego, grobu nieznanego żołnierza, więc ta obecność ich była już nielegalna, w związku z tym niebezpieczna. Mimo to konspiracja polska stale zostawiała tam swoje ślady, czy to w postaci kwiatów kładzionych na płytę pomnika piętnastego sierpnia w święto żołnierza, czy w postaci pamiętnej akcji w nocy z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, gdzie mały sabotaż dokonał wielkiej akcji spalenia takiej monumentalnej litery V, którą postawiono przed Pałacem Saskim. Była to, był to zabieg propagandowy Niemców, którzy, można powiedzieć, ukradli tą literę V oznaczającą victory, tak, czyli tą, te alianckie zwycięstwa na froncie i zaprzęgli ją w swój przekaz mający oznaczać tą wiktorię niemiecką na frontach wojennych. Kolejną odsłoną pałacu po okupacji są już jego ruiny, a właściwie te kilka arkad, które, które zachowało się, które mieściło grób nieznanego żołnierza i widzimy na zdjęciach właśnie te, te pozostałości najpierw w postaci takiej ruiny, potem w postaci już zrekonstruowanego, zrewitalizowanego obiektu, oczywiście już tylko w postaci tego, tego samego pomnika. Dzisiaj już zapominamy o tym, patrząc na te arkady, że tak naprawdę nie jest to wyłącznie oprawa grobu nieznanego żołnierza, a jedyna pozostałość po tym wielkim, monumentalnym obiekcie. Zdjęcia naziemne doskonale uzupełnia fotografia lotnicza. Fotografia, która była stosowana na, w celach rozpoznawczych zarówno przez floty powietrzne armii sowieckiej, niemieckiej, amerykańskiej czy brytyjskiej w czasie drugiej wojny światowej. Dlaczego ta fotografia lotnicza jest dzisiaj dla nas tak cenna jako źródło historyczne? Po pierwsze, z bardzo prostego powodu pokazuje nam obszary, których nie jesteśmy w stanie zobaczyć jako zwykli ludzie, czy też jako fotograf posługujący się takimi typowymi narzędziami. Widzimy tutaj miasto z lotu ptaka. Po drugie, jest bezcennym źródłem historycznym, które uzupełnia naszą wiedzę w tych miejscach, gdzie tej, tej dokumentacji fotograficznej naziemnej nie było. Tak było w przypadku Pałacu Saskiego. Takie zdjęcia dokumentujące sam akt zniszczenia są, pozostają dla nas nie, nieznane. Natomiast właśnie tutaj przychodzi nam w sukurs fotografia lotnicza, która dokumentuje już właśnie ten plac tuż po, po zniszczeniach, pokazując zresztą jeszcze inne elementy niewidoczne na fotografii naziemnej, te wszystkie zniszczenia wokół samego placu, czy czy widoczne właśnie tylko z lotu ptaka rowy przeciwlotnicze, też charakterystyczny element tego krajobrazu wojennego Warszawy. Fotografia lotnicza okazuje się również dla nas bardzo ważna w odczytywaniu zdjęć naziemnych. W zestawieniu właśnie z fotografią naziemną możemy w odpowiedni sposób odczytać wzajemne relacje budynków, poszczególne plany, te skróty perspektywiczne, które wprowadzają nas w błąd właśnie kiedy patrzymy na fotografię naziemną, stają się klarowne i rozwiązane, kiedy spojrzymy na ten obszar z góry. Wszystkich z Państwa, którzy chcą sami wcielić się w rolę badaczy rozwiązujących topograficzne zagadki Warszawy i zobaczyć te walory estetyczne i techniczne fotografii lotniczej, zapraszamy na naszą stronę korzenie miasta kropka p l.